Pokazy mody ślubnej, prezentacja biżuterii i weselnego menu sprawiły, że ostatnia niedziela w Centrum Handlowym Europa Centralna należała do par zakochanych. Te najodważniejsze stanęły w szranki w turnieju Czarujących Par.
Mieliśmy naprawdę bardzo dużo ludzi. Pary, które wyłoniliśmy, właśnie same zgłosiły się przez internet, no bardzo zabawne. Pierwsza część to była prezentacja par, naprawdę z rekwizytami, ułożone piosenki, ułożone skecze, także znajomi, którzy im pomagali na scenie. Było naprawdę bardzo, bardzo przyjemnie. Nie spodziewałem się tak dobrych prezentacji.
W konkursie uczestnicy musieli wykazać się szerokim wachlarzem umiejętności. Nie bez znaczenia była wiedza na temat swojego partnera.
Było bardzo, bardzo wesoło, zwłaszcza przy pytaniu o na przykład datę urodzin jego teściowej albo o to, jak miała na imię jego poprzednia dziewczyna. Okazuje się, że to zupełnie inne imię niż znały ich partnerki obecne.
Choć łatwo nie było, gra o zwycięstwo warta była poświęcenia. Najlepsza para wygrała atrakcyjną wycieczkę za granicę. Dzięki niej zakochani pojadą w daleką podróż poślubną.
Przechodziliśmy, znalazł się plakat, no i w sumie nalegałam, żebyśmy się zgłosili, bo kto nie gra, nie wygrywa.
Wszystko jej zasługa. Najtrudniejsza chyba była druga konkurencja, jak była godzina 15 i mieliśmy zrobić sukienki ślubne z plakatów. I to wyszło nam fatalnie, myśleliśmy, że przegramy, ale jakoś się prześlizgnęliśmy.
Targi ślubne to nie jedyna atrakcja przygotowana w ostatni weekend dla klientów Europy Centralnej. W dalszym ciągu można korzystać z miasteczka zimowego, gdzie na amatorów sportów zimowych czekają wykwalifikowani instruktorzy.
Ja generalnie jestem tu odpowiedzialny za snowpark, który tutaj znajduje się po drugiej stronie od lodowiska. Mamy tam kilka przeszkód, jest też poducha, na której można uczyć się skakać. Tak więc generalnie porady dla początkujących jak najbardziej można u mnie uzyskać.
Na terenie miasteczka działa także bezpłatne lodowisko.
Miasteczko jest bezpłatne. Jedyne, czego wymagamy, to zgody rodziców i upoważnienia na korzystanie z poduchy, a tak to generalnie wszystko jest za darmo.
Na miejscu można wypożyczyć łyżwy. Snowpark czynny będzie do końca lutego, a w samym centrum w nadchodzących tygodniach szykuje się kolejny zestaw atrakcji.
Za tydzień mamy imprezę skierowaną do dzieci, czytanie bajek połączone ze spektaklem. Będzie to spektakl Niespodzianka. Prowadzi go Teatrze Gliwicki Witwit.
Marzec w Europie Centralnej przywitany zostanie z humorem. Gościem centrum będzie m.in. Cezary Pazura.